Na jakich stronach znajdziesz mieszkanie lub pokój do wynajęcia w Holandii? Podam Ci osiem stron, z czego jedna nigdy nie przyszłaby Ci do głowy. Na co musisz uważać przy wynajmie? Jakie są średnie ceny wynajmu i co oprócz pieniędzy jest Ci potrzebne? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do sprawdzenia. Dzisiejszy krótki odcinek będzie poświęcony rynkowi wynajmu mieszkań w Holandii. Kto mieszka w Królestwie Niderlandów, ten wie, że wynająć coś w dzisiejszych czasach to nie lada wyczyn, ale ten filmik może Ci z tym pomóc. Zasubskrybuj mój kanał, ponieważ w tym miesiącu robię serię filmików pomagającym osobom, które planują wyjechać do Holandii. Dodatkowo chciałbym w końcu przebić magiczną barierę stu tysięcy subskrypcji, a sporo widzów oglądających moje filmy nie subskrybuje mojego kanału. Jeśli jesteś taką osobą, zostaw suba. Serię poradników zaczynamy dziś od tematu mieszkań i pokoi. Zanim jednak zaczniemy odcinek, chciałbym również podziękować moim patronom, którzy wspierają rozwój mojego kanału. Dopiero otworzyłem Patronite'a i nie ma ich za wiele, ale bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie. Jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to link znajdziesz w opisie do tego filmu. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od tego, na co musisz uważać przy wynajmie pokoju lub mieszkania w Holandii. Następnie przejdziemy do tego, jakie są średnie ceny za wynajem mieszkania. Potem opowiem, co potrzebujesz, aby wynająć mieszkanie w Holandii i na końcu opublikuję strony, które na pewno ułatwią Ci znalezienie lokum. Lecimy z tym. Na co musisz uważać? W Holandii na rynku nieruchomości jest bardzo dużo oszustw. Na każde ogłoszenie o wynajmie mieszkania jest chętnych kilkadziesiąt osób dosłownie w moment po publikacji ogłoszenia, więc oszuści tutaj mają pożywkę. W Holandii popularne oszustwo to wałek na tak zwane zaliczki. Sam byłem kiedyś świadkiem próby takiego oszustwa. Poszedłem obejrzeć mieszkanie do wynajęcia i wydawało się spoko, było to duże, przestronne mieszkanie, no i w sumie zdecydowałem się na nie. Gdy powiedziałem osobie, która mnie oprowadzała po nim o mojej decyzji, zaczęły się schody. Osoba ta zaczęła mówić, że musi zjechać zaraz do Polski, ale wraca za dwa tygodnie i że ma masę chętnych na to mieszkanie, więc musiałbym dać zaliczkę. No i wtedy zapaliła mi się czerwona lampka. Oszust wziąłby ode mnie i od kolejnych dziesięciu osób zaliczkę w wysokości pięciuset euro, wróciłby do Polski i tyle bym go widział. Jeśli jest niska cena za wynajem plus jeszcze do tego dochodzi zaliczka, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jest to oszustwo. Szkoda tylko, że większość takich skamów na Polakach robią inni Polacy. Jakie są średnie ceny za wynajem mieszkania w Holandii? Bardzo dużo zależy od tego, w jakim mieście jest mieszkanie. Ja posłużę się statystykami z Amsterdamu, ponieważ właśnie tam szukałem mieszkania. Dzisiaj trafiłem na statystyki, w których to Amsterdam był wymieniany jako najdroższe miasto w Europie pod względem ceny wynajmu i coś w tym jest. W Amsterdamie średnia cena za studio to tysiąc siedemset euro miesięcznie, a za pokój dziewięćset sześćdziesiąt trzy euro. Cena ceną. Ale wynajem mieszkania w dzisiejszych czasach w Holandii nie jest tak prosty jak w Polsce, ponieważ nawet jeśli coś znajdziesz, to na to mieszkanie będzie multum chętnych, więc właściciel zrobi sobie casting, w którym wybierze, kto dla niego będzie lepszym lokatorem i często kto da więcej. Oprócz tego musisz spełniać kilka warunków, żeby takie mieszkanie wynająć.
A więc co potrzebujesz, żeby wynająć mieszkanie? Żeby wynająć mieszkanie w Polsce, z reguły potrzebujesz tylko gotówkę, ale w Holandii jest nieco inaczej i nie każdy może sobie pozwolić na wynajem mieszkania i nawet nie chodzi tu o koszty wynajmu. Po pierwsze, musisz mieć stałą pracę, ponieważ makler lub właściciel mieszkania wymaga tak zwanych salarisów z trzech ostatnich miesięcy. Salaris to taki holenderski odpowiednik polskiego paska wynagrodzeń. Po drugie kaucja, która może wynosić nawet trzykrotność miesięcznego czynszu, więc patrząc na amsterdamską cenę za studio tysiąc siedemset euro, to kaucja może wynieść nawet ponad pięć tysięcy euro. Skoro już wiesz, co Cię czeka na rynku nieruchomości w Holandii, to teraz przejdziemy do stron, na których możesz szukać mieszkania lub pokoju. Teraz podam Ci kilka stron, które polecam Ci zapisać. Najpierw zacznę od stron w języku holenderskim bądź angielskim, a następnie przejdziemy na strony dla osób polskojęzycznych. Na stronach, które właśnie widzisz na ekranie, znajdziesz mieszkania do wynajęcia. Jest to Pararius, Funda kropka N L i Marktplaats. Następnie na stronie Kamernet możesz poszukać pokoju. A teraz na ekranie widzisz polskojęzyczne strony, na których znajdziesz zarówno pokoje, jak i mieszkania. Jest to Niedziela kropka N L i Głos Polski kropka N L. Ale to nie wszystko. Jednym ze sposobów na znalezienie mieszkania w Holandii, o których mało kto mówi, jest serwis Airbnb. Co prawda ceny są tam kosmiczne, ale można to obejść w taki sposób, że piszemy do właściciela, że przyjedziemy na przykład do niego w weekend i wynajmiemy pokój lub mieszkanie w zależności od ogłoszenia, ale chcielibyśmy w nim zamieszkać długoterminowo. Kiedyś znalazłem w ten sposób mieszkanie wcale nie drożej niż wynajęte w normalny sposób. Mieszkań i pokoi możesz również szukać na grupach typu Polacy w Amsterdamie, Polacy w Hadze i tak dalej, w zależności od miasta lub też na facebookowym Marketplace. Napisz w komentarzu, jakie miałeś przygody z wynajmem pokoju lub mieszkania w Holandii. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz je również w komentarzu, a ja chętnie udzielę Ci odpowiedzi. Możesz również zawsze do mnie napisać na Instagramie Palę, bo lubię.